Cześć wszystkim. Maciej na nadawaniu. Jeszcze mamy wczesną godzinę, jest około wpół do ósmej. Jesteśmy na tym szczęśliwym polu, co wpadło sreberko i srebrne grosze. Zobaczymy, co dzisiaj wyskoczy, co nam da dzień. Temperatura minus jeden. Mam nadzieję, że będzie można kopać, że mocno ziemi nie zmroziło. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dobra, dokończę sobie palić papieroska i lecimy z tematem. Do usłyszenia. Za nami gdzieś będzie majaczył wschód słońca. Już się zrobiło trochę jaśniej. Lampa mi się nie włącza. A teraz mamy chyba trzeci sygnalik dzisiejszego dnia. I wyskoczyła nam monetka. Elegancko. Mamy sasika, grubaska. Króla widać, ale tylko zarysy. Monetka jest w ładnej zielonej patynce. Z drugiej strony, kurczę, ręce już mam czerwone. Z drugiej strony coś tam widać. Szału nie ma, jeśli chodzi o jakość, ale elegancko, że jest monetka. Ładnie się zaczyna. Oby to był dobry prognostyk. Ale jest zimno, kurczę, no ręce mam dosłownie już czerwone. Chyba jest więcej jak minus jeden. Dobra, lecę dalej.
Słoneczko już jest wyżej. Ładnie tarczę, ja przynajmniej widzę. W kamerce się rozmywa. A teraz nie wiem, co to trafiłem. Czy jakiś odważnik, czy co. Takie jest grube, około trzech milimetrów. Średnicy jak dziesięć groszy. No i jak na takie małe coś trochę waży. Ale co to jest za materiał? Cholerka wie. Ołów to to nie jest. A nie wiem, taka ciekawostka. Najgorsze, że nic na tym nie widać. A tak fajnie, kurczę, dzwoniło. Albo polmos, albo monetka. <laughs> Albo takie coś. Dobra, do usłyszenia. No mamy kolejny sygnalik. Kurczę, już myślałem, że będzie piękna, duża monetka. A to wyskoczył guziol, guziol cywil z uchem, ale niestety żadnych sygnaturek na nim nie widać. Nie jestem nawet w stanie tego doczyścić. Jest, kurczę, oklejony, zamrożony. Trudny temat. Czy tutaj coś mogło na nim być? Z moim szczęściem to na pewno nie. Dobra, lecę dalej. Ale powiem wam, że tak, chodzi się elegancko, w ogóle się nie zapadam, kopię się znośnie, <laughs> ale kurczę, śladów nie zostawiam. Nie mam punktów odniesienia, jak chodzić, a tak nie lubię, bo ja dość systematyczny jestem. Dobra, lecę dalej z tematem. Ale się naszukałem tego szrota. Kurde. To będzie fenolek Adolfowy.
Tutaj glapę widać. Tylko się nie dziwcie, że mówię glapa. Zawsze poprawiacie mnie na gapa. U mnie w domu zawsze mówiło się glapa. Bo to nie jest żaden orzeł, tylko wątpliwej urody gołąb, czyli glapa. Cholera wie, co to jest. Totalny zniszczoł. No co to? No jest moniak, no. Najgorszy z możliwych. Adolfowy i zniszczony. Do usłyszenia. Mamy kolejnego Adolfo. Pięć fenoli. Ten w jakimś lepszym stanie. Z drugiej strony już czyściłem. Niestety daty konkretnie nie umiem powiedzieć. Ja tam widzę tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden, ale to jest takie na dwoje babka wróżyła. Tak najbliższe prawdzie. No wy na pewno tego nie zobaczycie, bo czwórkę widać i tam jest chyba jedynka. Dobra. Lecimy dalej z tematem. Słonko daje. Niech świeci, niech mi tą ziemię rozmrozi, bo kurde nie widzę, jak chodziłem. Dobra, do usłyszenia. Dobra, mała przerwa na odpoczynek i na śniadanko. I czas na jakąś reklamę. Jeżeli ktoś lubi ciekawe historie o historii, o różnych przedmiotach, o fantach, to zapraszam na kanał mojego kolegi Roberta Swerczyka. Fajnie tam gościu opowiada o czasach wiktoriańskich, o historii różnych fantów, odznaczeń, medalików. O monetach opowiada. Pisze również artykuły do, nie wiem czy to jest miesięcznik Odkrywca i tam różne ciekawe historie opisuje. Jeżeli ktoś lubi takie klimaty, no to będzie link w opisie pod filmem. Pozdrawiam Cię, Robciu, i fajnej przygody z poszukiwaniami w Anglii. Do usłyszenia.
Trafił się pierwszy perelek dzisiaj. Zetka. Strasznie podrapana jest, ale wszystko można odczytać. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty rok. No, przetuptałem już trzy godzinki. trzy dwieście, trzy kilometry i dwieście metrów. No, fanciki, można powiedzieć, <laughs> wyskakują trochę. Średnia moja jest lepsza niż jeden fan na godzinę. No ale nic takiego fajnego nie wychodzi. Nic. Dobra, lecę dalej. Nie wiem, ile jeszcze będę chodził, bo ta ziemia nie chce kurczę odtajeć i ja nie widzę, czy powtarzam swoje ślady, czy nie. Ja tak nie lubię chodzić. A zresztą dzisiaj z dzieciakami też do kina idę. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra. To do usłyszenia przy jakimś sygnale. Widzicie? Na środku, jak się wysypało. Ciekawe, co to będzie. Czy będzie boratyneczka? Czy może znowu sasik? O, żeż ty. Sasik. Ale chyba będzie w takim lepszym. Wiecie co? Wezmę y, szczoteczkę i oczyszczę, zobaczymy, jak on wygląda. Dobra, jestem. Trochę się namęczyłem, ale wyszło. Widzicie? Napis od godziny dziewiątej. Augustus. Popiersie króla jest widoczne. A z drugiej strony no, korona jest widoczna. Po przekątnej na godzinie trzeciej jest herb yy, Polski, yy, sorry, herb Litwy, Pogoń. W środku powinien być herb Wettynów, ale jest niewidoczny. Do góry, tak między dwunastą a drugą godziną jest korona. Ech, trafiałem kiedyś lepsze te monetki, no ale te monety są datowane na tysiąc siedemset pięćdziesiąty rok, pięćdziesiąty czwarty, coś w tym stylu. Czego tu wymagać od tego? Współczesne monety umierają, a, a co dopiero takie. Fajna znajdka, super, elegancko. Dobra, lecę dalej.
Teraz wyskoczył perelek aluminiowy, tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok. Ale patrzcie, jak spuchły. Nie wiem, co to. Agonia. Dobra. Lecę dalej. Dobra, kończę na dzisiaj. Zrobiła się już godzina pierwsza, czyli chodziłem bite pięć godzin. To, co znalazłem, widzieliście. A to, co posprzątałem, leży tutaj. Były jakieś łyżki, łyżeczki, oczywiście polmosy, makarony, kolczyk do nosa i wszelkiej maści inne złomiksy. Dobra, sezon uważam za otwarty. Nie wiem, kiedy uda mi się teraz wyjść. Czas pewno będzie, tylko nie wiem, jak będzie z pogodą i jak z polami. Tutaj to pole oczywiście jeszcze jest do zrobienia. Tutaj zrobiłem, nie wiem, kurczę, może jedną ochtastą. Nie wiem, może jedną czwartą tego zaoranego, przygotowanego pod siew zrobiłem. Dobra. Dzięki wszystkim za oglądanie, za suby, za łapy, za komentarze. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmie. Pa!